Spotykamy się w trakcie trwającego 19. już ogólnopolskiego tygodnia czytania dzieciom. Hasłem tego tygodnia jest Cała Polska czyta o zwierzętach. I ja tutaj wybrałam książkę z tak zwanej Złotej Listy, a Złota Lista została opracowana przez Fundację ABC organizującą akcję Cała Polska czyta dzieciom. Jest to książeczka Wandy Chotomskiej pod tytułem Pięciopsiaczki. Opowiada o bardzo fajnej rodzinie piesków. Posłuchajcie. Pięciopsiaczki. Balbina urodziła szczeniaki. 5, przeliczył prędko Karol. 5, zachwyciła się Karolina. A mnie się zdaje, że 4,5, zażartował tata. To piąte jakieś takie małe. Małe, ale całe. Ty też byłeś mały, jak się urodziłeś. A teraz masz 1,80 m. Ofuknęła tatę babcia i, pokazując szczeniaki leżące w koszu przy Balbinie, zaczęła wyjaśniać. Wyjaśnienia były do rymu, bo babcia, oprócz tego, że była babcią, pisała jeszcze książki dla dzieci i układała wiersze. Pierwszy urodził się ten czarny i kudłaty, drugi cały piegowaty, trzeci brązowy jak czekoladka, czwarty podobny do niedźwiadka. A ta piąta to jest suczka, na szarym końcu urodzona i taka szara jak myszka, od głowy do ogona. Tata, jak się urodzi 5 jednocześnie, to są pięcioraczki, prawda? Upewnił się Karol, ale Karolina zaraz go poprawiła. Nie żadne raczki, tylko psiaczki. Nie widzisz, że to są pięciopsiaczki? Pięciopsiaczki, ucieszyli się babcia i tata. Bardzo to ładnie wymyśliłaś. Balbina spisała się na piątkę, a Karolina trafiła w dziesiątkę. To razem 15, podsumował głośno Karol. A mama, która właśnie wróciła z miasta i nie słyszała początku rozmowy, złapała się za głowę. Jezus Maria, co wy mówicie? Balbina urodziła 15 szczeniaków naraz? Ależ nie, uspokoiła mamę Karolina. Nie 15 i nie naraz, bo one się rodziły na raty. I zaczęła wyliczać na palcach. Pierwszy czarny kudłaty, drugi cały piegowaty, trzeci brązowy jak czekoladka, czwarty podobny do niedźwiadka, a ta piąta to jest suczka.
I bardzo proszę, żeby jej teraz dała spokój moja wnuczka, przerwała dalsze wyliczanie babcia. Idźcie do swoich zajęć i zostawcie szczeniaki z Balbiną, a mnie z długopisem i maszyną do pisania. Babcia zawsze wszystkie swoje wiersze, opowiadania pisała najpierw długopisem, a potem przepisywała je na maszynie. A o czym będziesz pisała? Zainteresowała się Karolina. Jak to o czym? Oczywiście o pięciopsiaczkach. Może i mnie kiedyś pochwalą, że spisałam się na piątkę. Uśmiechnęła się babcia. I klawisze maszyny zaśpiewały wieczorem kołysankę dla pięciopsiaczków. Zasnął czarny i kudłaty, zasnął cały piegowaty, śpi brązowa czekoladka, śpi podobny do niedźwiadka. A ta mała, szara suczka, którą lubi moja wnuczka. Kiedy Karolina powiedziała w przedszkolu, że u niej w domu jest 5 małych piesków, gruby Robert zawołał na cały głos. Jeju, to u ciebie teraz jest całe psie przedszkole. I wyszło z tego psie trzkole, bo gruby Robert nie ma z przodu dwóch zębów. Mleczne mu akurat wyleciały i bardzo niewyraźnie wymawia różne słowa. Ale babcia mówi, że to nie jest jeszcze żadne psie trzkole, tylko psi żłobek. Do przedszkola nie chodzą oseski. Oseski? Dziwi się Karolina. A co to są oseski? Więc babcia wyjaśnia. Na takie maluchy, co ssą mleko, mówi się oseski. Ale jak chcesz, możemy na nie mówić pięciossaczki. One mają już bardzo dużo nazw, cieszy się Karolina. Pięciopsiaczki, pięciossaczki, pieski oseski, tylko imion jeszcze nie mają. Na wszystko przyjdzie czas, obiecuje babcia. Imiona też dostaną. A teraz najważniejsze, żeby się dobrze chowały. Nasza pani w przedszkolu też pytała, czy one się dobrze chowają, przypomniała sobie Karolina. I co powiedziałaś? Że bardzo dobrze, włażą pod Balbinę i tak się pod nią chowają, że im tylko końce ogonków widać. O, popatrz, babciu, teraz też jeden ogonek wystaje. I jest to oczywiście ogonek po mleko, <laughs> śmieje się babcia i tłumaczy Karolinie, że chować się to znaczy w tym wypadku coś zupełnie innego. Pani wychowawczyni chciała się dowiedzieć, czy psiaki są zdrowe i czy nie ma z nimi żadnych kłopotów. A tu niestety kłopoty właśnie są. Balbina ma za mało pokarmu dla pięciorga dzieci i w ogonku po mleko zwyciężają najsilniejsze.
Dużym to dobrze, wzdycha Karolina i patrząc, jak psiaki przepychają się do mleka, powtarza za babcią. Pcha się czarny i kudłaty, pcha się cały piegowaty, pcha się ten jak czekoladka i podobny do niedźwiadka. A ta mała, szara suczka, co podobna jest do myszki, wcale dopchać się nie może, więc jej marsza grają kiszki. Wzięła babcia szarą suczkę na ręce i kiwa głową. Oj, myszko, myszko, ciężkie życie, jak się ma tylu starszych braci. Pewnie, przytakuje Karolina, oni tej biednej myszki wcale nie dopuszczą do jedzenia. A my nie dopuścimy do tego, żeby myszka była głodna, mówi babcia. Będziemy ją karmiły z butelki, przez smoczek oczywiście. Zaraz wszystko naszykuję. I babcia wychodzi do kuchni, a Karolina, głaszcząc szare futerko myszki, szepce jej prosto do mysiego ucha. Zaraz dostaniesz jedzenie, a imię już chyba dostałaś. Myszka. Zachęcam Was do dokończenia tej historii o małych pieskach, pięciopsiaczkach i zapraszam oczywiście do biblioteki. Do zobaczenia.